Czas na dzieci.
Zaginiony renifer Rudolf. W samym sercu Laponii, w mroźnej wiosce, gdzie przez cały rok panowała zima, mieszkał święty Mikołaj. Jego dom był ogromny, z wielkimi oknami, przez które widać było ośnieżone góry i lasy. W tej wiosce żyły elfy, które z pasją przygotowywały zabawki i prezenty dla dzieci na całym świecie. Każdego roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, święty Mikołaj w towarzystwie swoich reniferów ruszał w podróż, by rozdać prezenty. W drużynie Mikołaja był jeden renifer, który wyróżniał się spośród innych. Jego nos świecił jak wielka czerwona latarnia, a dzięki temu potrafił prowadzić sanie przez najciemniejsze noce. Kiedy nie było widać ani jednej gwiazdy na niebie, to był Rudolf, najbardziej odważny i dzielny z całej drużyny. Bez niego podróż Mikołaja nie mogła się odbyć, a każdy, kto znał Rudolfa, wiedział, że w sercu ma ogromne pokłady dobroci. Ale tego roku, tuż przed wigilijną nocą, stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Rudolf zniknął. Było to w mroźny, cichy poranek, kiedy cała wioska była gotowa na przygotowania do corocznej podróży. Święty Mikołaj i elfy sprawdzali sanie, pakowali prezenty, a renifery czekały na sygnał, by ruszyć. Kiedy Mikołaj wezwał wszystkich do stajni, aby przygotować się do drogi, zauważył, że czegoś brakuje. Gdzie jest Rudolf? Zapytał głośno, patrząc na innych reniferów. Cała stajnia zamilkła. Renifery popatrzyły na siebie, a w oczach Mikołaja pojawiło się zaniepokojenie. Rudolf zniknął. Ostatni raz widzieliśmy go, gdy pracował nad mapą drogi na dzisiejszą noc, odpowiedziała jedna z elfów. Imieniem Zuzia, która była bliską przyjaciółką Rudolfa. Nie wiem, co się stało. Poszedł do lasu, by zebrać trochę gałązek na grzebień do swojej sierści i po prostu zniknął. Mikołaj poczuł dreszcz niepokoju. Bez Rudolfa nie możemy dostarczyć prezentów na czas. Jak mamy ruszyć w podróż bez jego pomocy? Jego nos jest naszym światłem w ciemnościach. Musimy go znaleźć, zawołał Zuzek, najmłodszy i najbardziej odważny z elfów. On nie może być daleko. Zawsze jest bardzo odpowiedzialny. Nigdy nie zniknął bez powodu.
Mikołaj spojrzał na niebo, które już zaczynało przybierać ciemniejszy odcień, jakby w odpowiedzi na ich zmartwienie. Elfy natychmiast wzięły się do pracy. Nie tracąc ani chwili, rozdzielili się na grupy, aby przeszukać wioskę i pobliskie lasy. Zuzek, nie tracąc nadziei, podjął się poszukiwań w głębszych częściach lasu, gdzie wieczorem zawsze panowała najciemniejsza noc. Mikołaj, rozumiejąc, że nie ma czasu na czekanie, również postanowił ruszyć w stronę lasu, w którym zniknął Rudolf. Z każdym krokiem poczuł, jak coraz bardziej ogarnia go niepokój. Wkrótce Mikołaj dotarł do miejsca, gdzie według elfów ostatni raz widziano Rudolfa. Las był gęsty, a drzewa wyglądały jak postacie z bajek, wyciągając swoje gałęzie ku niebu. Wiatr świszczał przez korony drzew, a śnieg padał wprost na ziemię, tworząc miękką kołdrę na ziemi. Na ziemi było widać ślady, wyraźne, głębokie odciśnięcia kopyt. Mikołaj śledził je, myśląc, że to pewnie trop Rudolfa. Ale ślady prowadziły w stronę dziwnej, ciemnej jaskini w samym sercu lasu. Co to za jaskinia? Zastanawiał się Mikołaj, podchodząc ostrożnie. To było dziwne miejsce. Z wnętrza wydobywał się dziwny blask, jakby ktoś lub coś świeciło w ciemnościach. Mikołaj wszedł do środka, trzymając w rękach latarnię. I wtedy zobaczył to, czego się nie spodziewał. W głębi jaskini stał Rudolf, ale nie wyglądał tak, jak zwykle. Jego jasny nos nie świecił, a on sam wyglądał na zmartwionego i oszołomionego. Wokół niego latały małe, dziwne istoty. Były to tajemnicze, leśne duszki, które pojawiły się znikąd. Mikołaj nie wiedział, co się dzieje. Rudolfie! Zawołał, podchodząc ostrożnie. Co tu robisz? Dlaczego zniknąłeś? Co się stało? Rudolf spojrzał na Mikołaja z niepokojem. Mikołaju, wybacz, ale zostałem porwany przez leśne duszki. Są to magiczne istoty, które żyją w głębi lasu. Chciałem je zabrać, by wykorzystać mój nos do oświetlania ciemnych zakątków lasu. Prosiły mnie, żebym im pomógł, ale nie mogły zrozumieć, dlaczego muszę wracać do ciebie. Próbowałem im wyjaśnić, że jestem częścią twojej drużyny, ale one nie chciały mnie wypuścić. Mikołaj poczuł ulgę, słysząc wyjaśnienia Rudolfa. To okropne, że musiałeś przejść przez coś takiego. Ale teraz wracajmy do wioski. Święta nie mogą się odbyć bez ciebie.
Chciałbym, ale one nie pozwolą mi tak po prostu odejść. Potrzebują mnie do swoich ciemnych, leśnych rytuałów, odpowiedział Rudolf, patrząc na leśne duszki, które były zrozpaczone. Mikołaj, widząc trudną sytuację, postanowił działać. Zuzek! Zawołał, gdy zobaczył swojego elfa, który właśnie dotarł do jaskini. Musimy przekonać te duszki, żeby puściły Rudolfa. Musimy im pokazać, jak ważny jest dla nas jego nos. To dzięki niemu dzieci na całym świecie otrzymają prezenty. Zuzek, wykorzystując swoją bystrość, podszedł do leśnych duszków i zaczął z nimi rozmawiać. Elfy i duszki miały swoje stare legendy, które opowiadały o magii Bożego Narodzenia. Zuzek wyjaśnił, jak ważne jest dla wszystkich, by Rudolf wrócił i jak wielką radość sprawia dzieciom na całym świecie. Po długich rozmowach i negocjacjach duszki zgodziły się, by Rudolf wrócił, ale pod jednym warunkiem, że w zamian Rudolf obieca, iż będzie odwiedzać ich raz w roku, by rozświetlić ich ciemne lasy. Rudolf zgodził się, a duszki dały mu specjalny amulet, który miał pomóc w razie potrzeby. Dziękuję, Mikołaju. Dziękuję, Zuzku. Teraz mogę wrócić do ciebie, zawołał Rudolf, a jego nos natychmiast zajaśniał jaśniej niż kiedykolwiek. W ten sposób, po tym niezwykłym i pełnym przygód wydarzeniu, Rudolf wrócił do swojej drużyny. Mikołaj, elfy i renifery, szczęśliwi, że udało się wszystko naprawić, wyruszyli w podróż, by dostarczyć prezenty dzieciom na całym świecie. A od tej pory, każdej wiosny, Rudolf odwiedzał leśne duszki. Oświetlał ich ciemne zakątki, co stawało się nową tradycją w Laponii. I tak święta Bożego Narodzenia były zawsze magiczne, pełne niespodzianek i miłości, a przyjaźń między Mikołajem, Rudolfem i leśnymi duszkami trwała przez całe pokolenia.
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.